Jest z nami trener Jacek Zieliński. Panie trenerze, na początek wszystkiego najlepszego w tym, w tym nowym dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Wszystkiego pasiastego, bo to takie właśnie nasze krakowiackie życzenia.
Dziękuję bardzo i również wszystkim, szczególnie kibicom Cracovii składam jak najserdeczniejsze życzenia w tym nowym roku. Oby ten rok był szczęśliwszy i bardziej udany dla nas.
Panie trenerze, nie ma sensu pytać o, o kwestie związane z okresem przygotowawczym, bo to już przerabialiśmy. Natomiast skupmy się na tej zabawie, która tutaj dzisiaj, dzisiaj za nami. No to nie pierwszyzna dla pana, ale pewnie zawsze, zawsze cieszy, cieszy oko to, co się tutaj dzieje przy Kałuży pierwszego stycznia.
Znaczy nie, no fajna, fajna, fajna tradycja, fajna zabawa, bardzo dużo publiczności, jak na warunki, bym powiedział, noworoczne, fajna pogoda, więc myślę, że kibice zobaczyli osiem bramek, e, parę fajnych akcji, no ale to przede wszystkim pole, po, polegało na tym, żeby właśnie przywitać ten nowy rok z uśmiechem, z humorem e, i skończyć w dobrym zdrowiu ten trening noworoczny i tak się stało.
No taką nowum treningu noworocznego tego właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku było to, że on się odbywał w trakcie już trwającego okresu przygotowawczego. Nie, nie, nie mieszał on trochę, trochę szyków, że tutaj pracujemy już, już mocno, a tymczasem trzeba zrobić taką małą przerwę na, na zabawę bądź co bądź.
Nie, myśmy to zakładali akurat nawet dobrze, bo, bo wreszcie ten trening noworoczny był w pełnym składzie, można powiedzieć. Wszyscy zawodnicy obcokrajowcy, którzy do tej pory byli zwolnieni z tych treningów, wiadomo, no bo, bo w tym czasie nie było treningów, yy, mogli w tym uczestniczyć, mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda, także nie, nie było dla nas żadnym problemem, trenujemy od środy i, i w planie była właśnie taka porządna gierka, chociaż nie w, całym, w pełnym wymiarze, ale dwa razy trzydzieści minut, ale, ale było okej.
Jakiś delikatny stresik się pojawił, gdy zbliżał się koniec meczu, a to wciąż rezerwy były na prowadzeniu, czy nie?
Znaczy delikatny stresik to może nie, natomiast co by nie mówić, jakim wynikiem by się nie skończyło to spotkanie, Cracovia by była górą, także spokojnie.
Dzięki trenerze i wszystkiego dobrego.
Również najlepszego.